Leszek Możdżer w pięknych okolicznościach przyrody. Spotykamy się i w pięknych okolicznościach muzyki. Tak różnorodnej, że zacząłem sobie myśleć, że właściwie no, jesteśmy pomimo pozorów różnymi ludźmi i dociera do nas każdego jakiś inny bodziec. Z zupełnie innej strony bardzo osobiście należałoby podejść do każdego z nas. Bo tak się mówi, muzyka jednoczy, muzyka jest jedna, wypływa z tego samego źródła, ale tak nie do końca jest prawda i ten dzisiejszy zestaw muzyczny na Enter Music Festival tak mi troszeczkę pokierował myśli.
No wiesz, psychika też ma swój, że tak powiem, układ trawienny. Każdy ma trochę inny aparat pojęciowy, zwłaszcza jeżeli chodzi o słuchanie muzyki, to każdy ma inne płyty na półce. Niektórzy mają ich więcej, inni mniej, więc siłą rzeczy w umyśle kreuje się inna ilość odniesień do innych rzeczy.
Mhm.
Więc wszystko w zależności od tego, jaką kto przebył drogę poznania, nawet różnych języków, to potem decyduje o rodzaju percepcji, nie? Który masz przychodząc na koncert.
Mhm.
No ale prawda jest taka, że oczywiście wszystko wychodzi z jednego źródła, tylko później zrozumienie, wiesz, wymaga no, dostosowania się do całego zestawu, do różnych zwrotów melodycznych, rytmicznych pewnych rzeczy, które się rozumie albo nie, i tak dalej, i tak dalej.
I tak pomyślałem o tobie, o twoim tworzeniu, że też przechodziłeś różne etapy.
Mhm.
I źródło jest jedno, tak? Ale jakbyś próbował przemawiać do kogoś innego, tak?
Mhm.
Znaleźć wspólną płaszczyznę ze mną, później z kimś innym, gdzie widzisz, że ktoś jest zupełnie jakby, wiesz, z innego otoczenia.
No wiesz, nie da się do wszystkich przemówić naraz w jednakowy sposób.
Mhm.
To trzeba do każdego jednak dobierać słowa, których się używa. Tak samo w muzyce ja no nie jestem niestety w pełni odpowiedzialny za to, co się wydarzy w słuchaczu, nie? Podczas koncertu. No to jest taka niewiadoma, no.
Mhm.
Ale tutaj na szczęście na festiwalu Enter liczy się też, wiesz, atmosfera, przyroda, spotkanie, no ta cała aura, jakość brzmienia, bo mamy dobrego nagłośnieniowca, Piotr Taraszkiewicz jest za deską, także to wszystko brzmi.
Na pewno. Jasne. Jasne, ale też sobie od razu pomyślałem na przykład o twoim solowym koncercie, który miałem okazję też słyszeć. I o tobie, jako o tobie artyście, tak? I natychmiast jakoś tak przestudiować troszeczkę chociaż te twoje rzeczy, które robiłeś. Bardzo świadomie jakby zmieniałeś kierunek tego odbiorcy, tak? Mówiłeś, no dobrze, no teraz z tym będę korespondował, z tym. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, na ile to było świadome.
To nie do końca jest tak, że ja się oglądam na swoich odbiorców, raczej chodzi o to, co ja bym chciał powiedzieć też do samego siebie, bo to jest poszukiwanie też własnego języka i własnego gustu, który gdzieś tam się klaruje i poszukiwanie wartości.
Przekazać. Mhm.
które chcesz wyrażać poprzez swoją twórczość, bo cały czas szukamy tego, co jest piękne, co jest wartościowe i staramy się znaleźć taką receptę, wiesz, na piękno i znaleźć te wszystkie procedury, które doprowadzą do powstania czegoś pięknego. I to można różnymi drogami osiągnąć i też każdemu inne rzeczy smakują, więc tak naprawdę no, te wszystkie potrawy gotuje się dla samego siebie poniekąd.
No i tutaj pomyślałem, że różnorodność muzyczna to też jest ciekawy aspekt, bo może dać taki punkt przewartościowania czegoś, prawda? Bo nagle odkrywasz coś zupełnie innego. Korespondencja w ogóle z innym muzykiem daje ci to na pewno, tak?
O to chodzi. No i publiczność też ma możliwość wyboru. Wiesz, jeżeli ja na przykład na początek festiwalu zakontraktowałem muzyków klasycznych, którzy grają po półtora godzinny set klasyki takiej grubej, że tak powiem, wiesz, mocne.
Mhm. To ważna sprawa, no.
Tak, no Brahms, tam Rachmaninow i to, wiesz, robi wrażenie, to też publiczność, która wcześniej być może nie miała styczności albo nie miała możliwości doświadczenia tego na tak dobrym poziomie, bo mieliśmy świetne nagłośnienie i można było te wszystkie subtelności, wiesz, potęgę tej muzyki odczytać i dajemy możliwość wyboru publiczności.
Umówmy się. Tak jest. Mhm. Okej.
To znaczy nagle oni mówią, o kurczę, to też mi smakuje, nie? To też jest jakaś wartość. Bo często ludzie mówią, nie lubię klasyki, nie lubię jazzu, ale tylko dlatego, że mieli to podane w nieodpowiedni sposób.
No wiesz, tu jest specyficznie podana klasyka, tak? No, klasyka kojarzy się z filharmonią, z jakimś miejscem takim, prawda? Natomiast no tutaj co? Ludzie sobie chodzą czasami, niektórzy nie reagują na to, ale większość zareagowała, tak?
Ale zauważyłeś, że były rozmowy prowadzone szeptem podczas tego setu.
Zatrzymało ich to. Tak, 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 tak.
Pomimo tego, że koncert był na powietrzu, to ludzie cichutko ze sobą rozmawiali.
Tak. Nie no, byłem w ogóle zachwycony, prawda?
Tak.
Niekoniecznie może nawet wiedzą tych ludzi, co oni grają, tak? Ale rzeczywiście ta klasyka sobie poradziła, ale tak jak mówisz, miała moc, tak? I też sprawczość wykonawczą.
Mhm.
No właśnie, bo dbasz o to, żeby to wszystko było na jakimś takim poziomie, jakby to był warunek taki podstawowy przekonania kogoś do czegoś. Tak jest rzeczywiście?
To jest jedna ze składowych, bo czasami jest tak, że artysta ma potężną emisję energii, natomiast nie ma warsztatu, albo na przykład ma warsztat, a nie ma tej emisji energii i wtedy najlepiej jak jest jedno i drugie. Czyli że człowiek emituje jakby...
No i no to czasami próbujesz to łączyć, przyprowadzając mi tu młodego muzyka i dając mu perspektywę zupełnie inną.
No jednak chodzi też o pewne przymioty duszy, nie? O pewne poszukiwania wewnętrzne, które gdzieś tam wychodzą podczas grania.
Ja wiem.
No na scenie widzisz człowieka, czytasz jego mowę ciała, wiesz, czy on chce dobrze wypaść, czy on chce raczej, czy on poszukuje, wiesz, czy on jest szczerze oddany i tak dalej. To wszystko się czyta. I to wszystko może być też kontakt, jeżeli to trochę działa na zasadzie interfejsu, jeżeli facet, który wychodzi na scenę i przez półtorej godziny zajmuje publiczność i on ma pewne podłączenia pod pewnych pola informacji, do których być może ktoś nie ma dostępu, powiedzmy, bo sobie ich nie wypracował, ale podłączając się pod tego gościa podczas koncertu, poniekąd sczytujesz dane, które on ma podłączone, czyli to jest jakby, wiesz, z małego jacka na duży jack przejście i przez te półtorej godziny możesz sobie ściągnąć, nawet nie rozumiejąc w pełni, co tam się dzieje, ale pozawerbalne pewne cząsteczki, skrawki poznania czy zrozumienia, pojęcia czegoś, które ten człowiek doświadczył i on ci je niewerbalnie, nielinearnie poniekąd przekazuje.
Mhm, mhm. Ciekawy przykład, bo bardzo techniczny też i technologiczny, a wydaje mi się, że ty bardzo dbasz o humanizm sztuki, którą pokazujesz z kolei.
No nie wiem, co to jest humanizm. No, forma humanoidalna no, jest zachwycająca.
No wiesz, mógłbyś, nie wiem, mechaniczną muzykę też tu przedstawiać, ja rozumiem, prawda? I tylko bity i tak dalej.
No, o to chodzi.
Natomiast nie, no coś tam jeszcze ma być, nawet jeśli by taka forma tutaj powstała, prawda?
Wiesz co?
To, że elektronika jest wszędobylska, to ja wiem.
No ale niestety, wiesz, ta muzyka, która jest jakby elektroniczna, ona stoi na jednym poziomie, jest po prostu... A ta muzyka, która jest wykonywana przez ludzi, zwłaszcza muzyka klasyczna, ona ma takie falowania. To są takie rozpędzenia, zatrzymania, podniesienia, opuszczenia, wiesz. I to jest to, co w życiu się...
Ale improwizacja też tak ma.
Życie tak ma.
Okej.
To jest fala, nie? To co teraz rządy, całe na całym świecie mówią, rzeczywistość jest falowa, nie?
No tak, tak mówią, tak mówią.
Tak odkryli to.
Tylko powstają te dwa pytania, już właściwie cię uprzedziłem, że o tym będziemy rozmawiać. Po co to robimy, tak? I czy z czegoś to wynika? No kiedyś się mówiło, o, ta sztuka to wynikała z bólu, albo ta sztuka wynikała tam z czegoś innego, prawda? A dzisiaj można sobie postawić takie pytanie w ogóle?
To, że sztuka wynika z bólu, to wynika z tego, o czym pisał Łazariew w swoich książkach, że w momencie cierpienia dopiero wtedy często człowiek jest w stanie wznieść się na poszukiwania duchowe, czyli cierpię, w związku z tym wznoszę się na wyższe duchowe potrzeby swoje i mówię, istoto wyższa, ratuj mnie z tego cierpienia, już jest tak źle, że sam sobie nie daję rady i w związku z tym osiąga pewne stany duchowe i w tych stanach dopiero sczytując wtedy wchodzi w przestrzeń inspiracji, bo uduchawia się, podnosi swoją duszę, uduchawia się, ściąga dane i zaczyna pisać.
Okej.
Ale to nie jest tak, że tylko w cierpieniu można. Można też z wdzięczności, wiesz, nad zachwytem nad pięknem świata, czy formą, czy wiesz, myślą stwórcy, czy jakimkolwiek doznaniem, które cię podnosi. W tym stanie, jeżeli umiesz to dalej jakby podnieść, to te odczyty dalej się dzieją.
Mhm. No wiesz, no, mówisz o czymś, co można by jeszcze inaczej uprościć nawet troszeczkę i powiedzieć, no nie bój się bólu, nie bój się w ogóle żyć, tak? Nie bój się wszystkiego, bo z tego dopiero coś się rodzi, tak?
No to jest pytanie, wiesz,
Pytanie do sztuki czy do życia tak naprawdę?
no to jest, ja zawsze mówię, że szczęście właśnie to też z kolei Trechlebow tak mówi, że szczęście pochodzi od słowa z części, że jesteś z części, czyli szczęście polega na byciu częścią, czyli świadomości, że jesteś częścią, czyli tak naprawdę jesteś częścią całości, czyli jest całość i ty jesteś jej częścią i to powoduje twoje szczęście, że
Mhm. Mhm. Przekłamanie może być językowe. Wiesz o tym. Bardzo dobrze.
wiesz, no wszystko może być, ale to jest jakby też z rosyjskiego i z polskiego. Wydaje mi się, że bardzo fajnie, że w polskim języku, pomimo tego, że tam pojęcia zostały podmieniane, to tam są zapisy pewne, wiesz, które mówią, co znaczy, nie? Zauważ, że cały współczesny świat teraz oni próbują jakby na oddzieleniu jadą, nie?
To prawda.
Musisz się dzielić maseczką, musisz się oddzielić kwarantanną, musisz się oddzielić dystansem społecznym. Oddzielenia. Jak jest oddzielenie, nie ma szczęścia. Nie jesteś częścią już.
Okej.
Wiesz, to jest na takim prostym poziomie, ale oczywiście to jeszcze wchodzi na innych, że zaczynamy dzielić lewica, prawica, prawda? Lechia Gdańsk, Arka Gdynia. I mnóstwo tych podziałów jest, że nie ma tej całości, nie?
No wiesz, ty też w pewien sposób dzielisz, prawda? Pokazując mi różne gatunki, czy też różne formy muzyczne, no w pewien sposób też mi pokazujesz, jakie są podziały, prawda? W czymś, co jest jednością, tak? Tak czy inaczej musimy z tym żyć i musimy nawet mieć tego świadomość, tak? Naszej różnorodności, bo co jest ważniejsze? Nasza różnorodność czy nasza jedność?
No, jesteś częścią, nie?
No właśnie, no widzisz.
Czyli siłę czerpiesz z tej części swojej, ale wiesz, że jesteś tylko częścią, nie?
No właśnie.
Całości, a nie, że nie jesteś całością.
Mhm.
Nie jesteś całością.
To całość Enter Music Festival co ma w tym roku mi pokazać?
Jeżeli...
Nie wiem, przemówić w jaki sposób do mnie?
No teraz w ogóle są takie czasy, że jest rewizja wszystkiego, nie? Jest rewizja zasobów kulturowych, przekonań, też te zasoby informacji, które się pojawiają, też bardzo się pozmieniało wszystko. Są zupełnie inne pojęcia się pojawiły w dyskursie publicznym. No jakby otwiera się bardzo dużo rzeczy. Mamy też taki wgląd trochę w te rejony kulis polityki, które gdzieś tam wypływają tędy lub owędy. No więc po co w ogóle jest Enter? No po to, żeby odpocząć trochę od tego wszystkiego.
Okej.
Poszukać piękna i doświadczyć obecności i kontaktu z ludźmi, którzy no, poszukują piękna, no i jednak płacą za to swoim życiem. To Komeda mówił, że za sztukę się płaci swoim życiem. Czyli żeby dobrze grać na skrzypcach, czy tam saksofonie, czy oboju, czy czymkolwiek, no to jednak trzeba własnym życiem zapłacić, własnym czasem. Własnym czasem.
Sam sprowokowałeś, muszę ci to pytanie zadać. Nie, czy ty odczuwasz również jakby to samo, tylko w jaki sposób to odczuwasz?
Co mianowicie odczuwam? To czego szukamy, czy...
Tak.
No ja sobie cały czas zadaję pytanie, wiesz, po co ja w ogóle wychodzę na scenę?
No bo płacisz swoim życiem, ty też, prawda? Jak to odczuwasz?
No właśnie, nie jestem pewien, czy to jest jakby płacisz, to jest dobre słowo, bo to jest...
Znaczy, ty się na pewno z tym godzisz, prawda? Dla ciebie to nie jest taka zapłata w sensie, o jaki ból mi to sprawia, prawda?
No ja uważam, że to jest, wiesz, to jest piękna forma spędzania, wiesz, czasu, nie, w tym ciele, że możemy uprawiać muzykę.
Jakie zmęczenie.
No to jest, jest mi dane, no na taka wersja, no wiesz, życiorysu, że tak powiem, czy uczestniczenia w tych wydarzeniach, że to jest no, wielkie błogosławieństwo. Ja to widzę, ja to czuję, ja to wiem, nie, bo też widzę, jak moje ciało reaguje, jak po prostu nagle, kiedy mam fajne stany, powiedzmy mam mocny koncert z przeżyciem, to mi wystarczy 2 godziny snu czy 3, wiesz, jestem tak naładowany, wiesz, te moje warstwy energetyczne, wiesz, ciało się musi dostosować, no, na jakieś tam masińce, ale ono jest szczęśliwe, nie? To są jakby, odwracają się zupełnie ciążenia, dzięki temu, że dzięki sztuce, muzyce mogę uczestniczyć w takich wysokich wibracjach.
Mhm.
I to kompletnie zmienia rozumienie rzeczywistości i...
Nie wyobrażam sobie artysty, który inaczej, wiesz, traktuje te rzeczy. Szczerze ci powiem, bo teraz tak zacząłem analizować, bo nie ma chyba chłodnych aż tak bardzo artystów, wiesz. Nie zaprasza ich przynajmniej na Enter Music Festival.
No nie, no tutaj jakoś, wiesz co,
<laughs> Nie, ale nie ma takich, no jednak w ten sposób traktuje się sztukę, tak? I to, co ja robię jako artysta.
Tak, no w ogóle pytanie, wiesz co to jest, no, wydaje mi się, że istotą Ostatnio nawet pisałem taki tekst o wenie, że to, bo się uważa, że dzięki wenie się tworzy, jest odwrotnie. Dzięki twórczości dopiero doświadczasz weny, czyli jak zaczynasz tworzyć, to pojawiają się pewne stany, które są twórcze, tylko że musisz zacząć tworzyć, czyli kto zaczął pracę, już wykonał połowę pracy.
Okej. Mhm.
Jak tylko zaczynasz akt twórczy jakikolwiek, bo to może być też gotowanie, może być to kafelkowanie, czy podejmowanie decyzji najróżniejszych, czy nawet opieka nad rodzicami.
Jasne.
Też może być twórczością.
Okej.
Że zaczynasz rozumieć tworzywo, które masz do dyspozycji, zaczynasz jakby uważnie patrzeć na tych swoich rodziców i czuć, czego im brakuje, co im możesz dać, wiesz, żeby ich wzmocnić, nie? A jak wzmacniasz rodziców, to wzmacniasz też siebie. No i to na każdym poziomie ta twórczość może się pojawiać, tylko wtedy przychodzi wena. A wena, impuls, inspiracja, instynktowne działanie.
Zgodzę się z tobą. I wracając do muzyki, to właśnie po to jest muzyka, żeby nas wzmacniać, to prawda. Piszesz już kolejne dzieło, tak? Dużą formę tym razem.
No, działo, czy dzieło, czy działo. No, cały czas będzie się działo.
Będzie się działo. Tak.
Piszę teraz taki duży utwór na orkiestrę smyczkową Opery Kameralnej w Warszawie na zamówienie Alicji Węgorzewskiej. No i tam no, będzie się dużo działo, no dosyć trudne, tam jest zupełnie inna konwencja, to właściwie nie będą kompozycje, tylko to będą kompozyty.
Okej.
Także to jak to się ukaże, to dopiero o tym pogadamy.
No, bo miałem ci takie proste pytanie zadać. Kiedy będzie płyta Leszka Możdżera?
Ostatnia płyta, która czeka ponad rok już na wydanie, płyta w trio, Możdżer Danielson Fresco oraz Holland Baroque, w tej chwili poszła do tłoczni.
Okej.
Wczoraj czy przedwczoraj.
Czyli czekamy już teraz na dniach.
Za chwilę będzie i to będzie ekstra. Polecam serdecznie, bo to będzie naprawdę fantastyczny materiał.
No dobra. No to wtedy znowu się widzimy, słyszymy z Leszkiem Możdżerem.
Tak jest. Pozdrawiam.
Dziękuję.
Ether Jazzu.